Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na test na żywo, test na żywo tuszu, ale zanim zaczniemy, chciałam Was od razu z góry przeprosić za wszelkiego rodzaju chrząknięcia, kichnięcia em, czy jakieś pociągnięcia, <laughs> dlatego że jestem chora, mam zawalony nos, jestem delikatnie przygłuchawa, także tutaj mogą jakieś dziwne odgłosy się pojawić, za, wszyst-, za wszystkie i wszelkiego rodzaju odgłosy przepraszam. E, jeśli chodzi o tusz, jest to tusz em, firmy Oriflame. Oriflame wydała teraz mm, nową markę na rynek. Marka nazywa się The One i właśnie w skład tej, tej marki będą wchodziły przeróżne kosmetyki, podkłady, korektory, pudry, szminki, tusze do rzęs, jakieś tam cienie, lakiery do paznokci. Naprawdę e, widziałam na zdjęciach, jak te produkty wyglądają i zapowiada się to bardzo fajnie. E, ja miałam zacząć od e, testu podkładu, ale z tego względu, że jestem chora i moja skóra podczas choroby jest dziwna, po prostu raz się przetłuszcza, raz się przesusza, e, byłoby to po prostu bez sensu, dlatego też odkładam to na potem. Zaczynamy od testowania tuszu. Jest to tusz, który ma szczoteczkę bardzo malutką, czyli idealną dla małych oczu, czyli takich jak moje. I cena tego, tego produktu, cena katalogowa to dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt, a po zarejestrowaniu się na stronie Oriteam, ja Wam tutaj wszystko podlinkuję poniżej, zapłacicie za ten tusz siedemnaście pięćdziesiąt dwa. Dostępne są dwa kolory, czarny i granatowy. I ogólnie tusz wygląda w ten sposób, on jest bardzo podobny, jeśli chodzi o opakowanie, do tego Master Curl tej samej marki. I ja Wam tutaj powiem, co dokładnie nam mm, obiecuje producent, przede wszystkim e, dużą objętość. E, I tutaj jest napisane, że unikalna szczoteczka za, mm, zbierająca nawet najmniejsze włoski zapewnia efekt idealnego rozdzielenia rzęs i spektakularną objętość. Czyli takie, wiecie, trochę wow. Ja używam tego, ten produkt od tygodnia. Ja zresztą zaraz najpierw zrobimy test na żywo, jak to wszystko wygląda i będziemy wtedy rozmawiać. Także szczoteczka mała. Ja tutaj sobie przygotowałam lusterko i malujemy oczywiście rzęsy w zbliżeniu. E, dobra, zaczynamy. Najpierw nałożę oczywiście jedną warstwę na każdym <laughs> oku i następnie za chwilę będę nakładała drugą warstwę. Dobra, kochani, tutaj macie pierwszą warstwę. Naprawdę długo nie musiałam się pocić, żeby to wyglądało w ten sposób. Ja już Wam mówię, jaki jest mój mały sekret na ogólnie sposób na ten tusz. Przez to, że on ma taką malutką, fajną, precyzyjną szczoteczkę, ja po prostu... Hello! Ja po prostu wciskam go tak jakby jak najbliżej nasady i przekręcam i wtedy on mi się nakłada, jak widzicie, przy samej nasadzie jak najwięcej i to później rozprowadzam. I to mi się świetnie sprawdza. Na początku go tak nie nakładałam i efekt był gorszy, po prostu taki delikatniejszy, a teraz robię właśnie w ten sposób i powiem Wam szczerze, że to naprawdę zdaje egzamin, fajnie wygląda. I dobra, tuszuję, za chwilę do Was wracam.
No i dobra, kochani, tutaj mamy pierwszą warstwę i naprawdę to trwało, ja nie wiem, kilka sekund, jak ja to nałożyłam na jedno i na drugie oko. E, tak wygląda efekt, czyli efekt jest bardzo taki naturalny, delikatny, subtelny. E, przy jednej warstwie oczywiście nakładamy drugą warstwę, on musi delikatnie przeschnąć, ale nie całkowicie, bo wtedy będzie trudno rozczesać te rzęsy. Ja w tym momencie nakładam już drugą warstwę i wracam do Was za chwilę z efektem. Dobra, kochani, jest tam bateria siadła. E, I <laughs> tak, u mnie jest śmieszna sytuacja. Oczywiście mam już po dwie warstwy tego tuszu na rzęsach. E, jak widzicie, jedno oko różni się od drugiego. Wygląda to naprawdę komicznie. Wkurza mnie to masakrycznie, ale nic na to nie poradzę. W tym oku mam dłuższe rzęsy, w tym mam krótsze i możecie tutaj zobaczyć od razu. W sumie to jest takie, wiecie, dwa w jednym, <laughs> trochę, trochę beznadziejne, a trochę fajne, bo możecie zobaczyć od razu, jak wygląda to na dłuższych rzęsach i jak wygląda to na krótszych rzęsach. E, I tutaj właśnie rzęsy są bardziej takie wydłużone, są też objętościowo większe, a tutaj mamy krótsze rzęsy i mamy taką zwiększoną objętość, także <laughs> możecie od razu zobaczyć, jak to może wyglądać u Was, jeśli macie krótkie bądź też krótkie bądź też długie rzęsy, także macie dwa w jednym. E, I tak, jeśli chodzi o sam efekt, mi osobiście bardzo się podoba. Lubię tą maskarę za to, że właśnie, jak widziałyście, naprawdę pierwszą warstwę no, nakłada się błyskawicznie, drugą warstwę też możemy szybko nałożyć, ale musimy dobrze wyczuć ten tusz, bo niestety kiedy damy mu bardziej przeschnąć niż, niż potrzeba tego, to niestety ta szczoteczka ma takie małe, bardzo krótkie grzebyki, może nie małe, ale bardzo krótkie i niestety już z, z takim bardziej suchym tuszem, bardziej posklejonymi rzęsami może sobie nie poradzić z rozczesaniem i może, wiecie, możemy sobie nakładać tego tuszu coraz więcej i będzie to wyglądało jak takie, wiecie, ciacho nawalone. E, także musimy to dobrze wyczuć. Jeśli dobrze to wyczujemy, naprawdę efekt może być bardzo fajny. E, ja lubię ten tusz dlatego, że rano, kiedy wstaję o piątej rano, nie mam po prostu czasu, żeby bawić się z rzęsami, a pierwszą warstwę nakładam błyskawicznie i ona jest też widoczna, też fajnie wygląda, e, także mi odpowiada ten tusz jak najbardziej. Jedyny jego minus, jaki ja widzę, to to, że rzęsy są bardziej takie sztywne niż w ostatnich tuszach, które, mm, które używałam. Takie są po prostu bardziej, bardziej sztywne. Nie takie, że wiecie, jak dotkniemy, to odpadną, ale, ale są bardziej takie twarde. Ym, efekt jest fajny, mi osobiście się to podoba, nie osypuje się to absolutnie, nie odbija na górnej powiece. Ze szczoteczką fajnie się współpracuje, bo jest to mała szczoteczka, która tak fajnie, precyzyjnie nakłada tusz i na górne, i na dolne powieki, pół rzęsy. Fajnie to wygląda, efekt naprawdę jest widoczny, rzęsy są widoczne, wygląda to śmiesznie przy akurat moich oczach w tym momencie, ale, <laughs> ale mam nadzieję, że mimo wszystko efekt któryś z Was się spodoba, bo oczywiście nie każda z nas ma takie same rzęsy, nie każda z nas tego samego oczekuje, ale ten tusz jest właśnie o tyle fajny, że możemy uzyskać i delikatny efekt, i efekt taki mocniejszy. I dobra, kochani, to tyle ode mnie. Jeśli oczywiście macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie tutaj w komentarzach. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli któraś z Was testowała już ten tusz, to oczywiście dajcie mi znać. Jeśli nie, to dajcie mi znać, czy efekt Wam się podoba, czy kupicie sobie tą maskarę. I co? Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i wypatrujcie kolejnych testów, buziaki. Hej!